Hej, mam na imię Magdalena i w dzisiejszym filmiku podzielę się z Wami, jak zrobić śniadanie odmładzające, które pozwoli Wam żyć do stu dwudziestu lat. I o tym więcej za chwilę, więc zaczynamy. Jak wiecie, nasze ciało się starzeje z wiekiem i to jest bardzo naturalne. Ale powiem Wam tak, że jest taki bogaty człowiek, który żyje w Ameryce i on postanowił, że wyda bardzo dużo kasy i spędzi dużo czasu, ile tylko trzeba, żeby zapłacić całej takiej drużynie znawców w tej dziedzinie i dietetyków, żeby po prostu opracowali cały plan, czyli plan na śniadanie, obiad i kolację, którą powinieneś jeść, żeby wyglądać najbardziej optymalnie, żeby wpłynęło na Twój organizm, żebyś po prostu się tak nie starzał, a chodzi głównie o to, żeby właśnie szybkość starzenia po prostu z-, spowolnić. Więc em, Brian Johnson jest Amerykaninem, który żyje w tej chwili w Ameryce i on właśnie zapłacił, to jest bardzo bogaty człowiek, który zapłacił masę kasy, żeby wybrać drużynę, która się tym zajmie, cały zespół, żeby się zajął tym i opracował ten plan. Ten plan został opracowany, czyli opracowali śniadanie, obiad i kilka wersji obiadu, kilka wersji kolacji. Śniadanie jest zawsze to samo i kolacja jest taka sama, a wersje obiadu są kilka innych. W dzisiejszym filmiku, y, zdradzę Wam, pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić właśnie śniadanie odmładzające. E, te śniadanie możecie jeść codziennie. Pokażę Wam krok po kroku, jak go zrobić, jakie składniki wchodzą w te śniadanie i, e, jakie wartości zdrowotne te wszystkie składniki mają, dlaczego one są właśnie wliczone w te śniadanie. Także śniadanie, co mogę powiedzieć, to to, że te śniadanie jadam już od dłuższego czasu. Powiem Wam, że bardzo dobry plus tego śniadania jest taki, że to mi się nie nudzi śniadanie. Wolę te śniadanie bardziej niżeli takie, no nie wiem, zwykłe jakieś inne niezdrowe śniadanie. Wolę sobie właśnie zjeść te zdrowe, odmładzające śniadanie. Jest bardzo, bardzo dobre, bardzo smaczne. Szybko się go przyrządza. Składniki możecie dostać wszędzie. Nieważne, czy jesteś, ja na przykład mieszkam w Anglii, mogę wszystkie składniki dostać tutaj, e, są łatwo dostępne, e, i możecie je dostać w Polsce, możecie dostać je w każdym kraju, co jest bardzo dużym plusem, bo zazwyczaj jakieś wymyślne są rzeczy dla ludzi, żeby po prostu, e, każdy kupywał coś, chcą coś sprzedać, jakiś produkt. Tu te wszystkie produkty są dostępne Jest tam jakiś dodatek do tego śniadania, jeżeli chcecie zrobić je bardziej, dodać jeszcze coś, że na przykład więcej um, protein potrzebujecie w organizmie, możecie więcej białka, możecie wtedy dodać jeszcze taki inny dodatek, na przykład jak e, protein powder, ale nie musicie. Więc podstawowe te śniadanie odmładzające każdy może zrobić w swoim domu, szybkie jest w przygotowaniu, bardzo zdrowe i największy efektem jest to, że jest to śniadanie odmładzające. Więc nie mogę się już doczekać podzielić się przepisem z Wami. Podam Wam wszystkie składniki krok po kroku, jak go zrobić, tak jak mówiłam, i dlaczego dodajemy te składniki, jakie ma czynniki, jaki wpływ mają te czynniki na Wasz organizm. I ten filmik, tak jak mówię, w dzisiejszym filmiku będzie śniadanie, potem będzie następny filmik o obiedzie i kolacji, więc upewnijcie się, że subskrybujecie do mojego kanału, żeby zobaczyć um, resztę. Oczywiście możecie sobie na necie wyszukać Brian Johnson Anti-Aging Diet, czyli dieta Briana Johnsona odmładzająca i na pewno uzyskacie więcej informacji i uzyskacie zdecydowanie, możecie sobie poszukać jeszcze, jakie na przykład on suplementy używa odmładzające, to też jest ważne, co robi, żeby mieć lepszy sen. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła wersję, bo nie wszyscy umią po angielsku na przykład, w większości to jest po angielsku, znalazłam wszystkie materiały, więc jeżeli chcecie, żebym zrobiła więcej takich filmików albo tematykę na przykład jak um, optymalnie dbać o jamę ustną, też jest bardzo interesujące, jaką szczoteczkę używa. Bardzo, bardzo ciekawe materiały są, które, tak jak mówię, on pochnął, pochłonęło to bardzo dużo kasy, na to poszło jemu, e, dlatego że to był zespół, który się musiał tym zająć i opracować to wszystko, dużo czasu i oczywiście on był tym królikiem doświadczalnym, e, że musieli robić badanie na nim i e, cały czas musieli robić próbki krwi, żeby sprawdzać, jak wszystko wpływa na niego e, i czy rzeczywiście optymalne to jest śniadanie odmładzające, e, odmładzający obiad i kolacja. To wszystko musiało być oparte na badaniach i mieć rezultaty, żeby w ogóle było opublikowane i e, mógł się podzielić tym po prostu. Dlatego zaczynamy śniadanko. Także jutro mam nadzieję, że zaczniecie tak śniadanie. Bardzo zdrowe, e, przepyszne, nigdy Wam się nie znudzi. I najlepsze, że ma, to jest śniadanie odmładzające, więc kto nie chciałby wyglądać młodo i pięknie? No. Więc zaczynamy. Ok, śniadanie, które zaraz zrobię, to jest śniadanie odmładzające Briana Johnsona. I każdy składnik w tym Daniu musiał walczyć o swój byt, musiał mieć właściwości idealne, odmładzające. I właśnie go zaraz zrobimy. Nazywa się on Anti-Aging Nutty Pudding. Oczywiście Bryan Johnson jest bogaty i ma swojego własnego personalnego szefa kuchni, który robi jemu te śniadanie w siedem minut albo i mniej. Chciałam też jeszcze zaznaczyć, że będziecie potrzebować jakiegoś blendera, żeby to wszystko zmiksować. Albo możecie użyć ręcznego. Jeżeli nie macie, możecie użyć ręcznego. Ja mam na przykład ym, taki blender do shake'ów, więc będę go używać.
Ok, pierwszym naszym składnikiem będzie cynamon. Musicie się upewnić, że on jest tylko cynamon, tylko musi być Ceylon cinnamon. I będzie on nam potrzebny na stężenie cukru we krwi i na wątrobę. Będziemy potrzebować pół łyżeczki Ceylon cinnamon.
Będziemy potrzebować
Jedną łyżeczkę flax seeds, czyli siemię lniane, i one ma wpływ na zdrowe serce, wątrobę i omega trzy. Będziemy potrzebować jedną łyżeczkę lecytyny słonecznikowej. Jeżeli nie możecie dostać jednego ze składników, na przykład tej, to po prostu omińcie ten składnik, ale nie zastępujcie niczym innym. Lecytyna słonecznikowa odgrywa bardzo ważną funkcję i wpływa na lipidy. A lipidy odgrywają wiele funkcji i są niezbędne do prawidłowego działania naszego organizmu, a w szczególności lipidy stanowią naturalny składnik skóry i odpowiedzialne za jego prawidłowe, odpowiedzialne za jego prawidłowe nawilżenie i regulację gospodarki wodno-tłuszczowej.
i są odpowiedzialne
Czyli jest bardzo, bardzo bogaty ten składnik i niezbędny do śniadanka. Będziemy też potrzebować dwie łyżeczki zmielonych orzechów włoskich, które mają dobre składniki na omega trzy i pracę zdrową mózgu. Następnym składnikiem będą truskawki, które mają bardzo dobry wpływ na przeciwutleniacze i polifenols. Możecie zastąpić truskawki jagodami. Następnie będziemy potrzebować trzy czereśnie. Jest to dobry składnik na sen i także przeciwzapalny i zdrowie stawów. Będziemy potrzebować trzy łyżki zmielonych orzechów makadamskich. Dobre są na omega dziewięć i zdrowe tłuszcze. Będziemy też potrzebować jakieś pięćdziesiąt do stu mililitrów mleka migdałowego, w zależności jaką lubicie konsystencję. Ja zawsze używam pięćdziesiąt mililitrów na perfekcyjną konsystencję mojego śniadania. Będziemy też potrzebować jedną czwartą orzecha brazylskiego, która pomaga w walce ze stresem i inflamacją organizmu.
Ostatnim
Składnikiem będzie sześćdziesiąt mililitrów soku z granata. Jest on, dobrze wpływa na zdrowe serce i przeciwutleniacz. Wszystkie nasze składniki będziemy teraz łączyć w blenderze na takiej em, mocniejszej e, mocy, e, aż e, wszystkie składniki się nam pięknie połączą. Tak jak mówiłam wcześniej, wszystkie nasze składniki mają jakąś rolę, odgrywają w tym śniadaniu e, i dlatego są tutaj skomponowane właśnie odpowiednio. Do konsystencji możecie użyć pięćdziesiąt albo sto mililitrów mleka migdałowego, w zależności jak chcecie, żeby wasze śniadanie wyglądało. Taka lekka podpowiedź, zawsze zaczynamy od mleka, czyli wlejcie sobie mleko w blenderze i dopiero wtedy resztę waszych składników, gdyż używamy tutaj e, orzechów e, i e, takiego właśnie proszku. Także zdecydowanie zaczynamy od mleka pierwsze. Zawsze używajcie mm, wagi e, kuchennej, gdyż musicie używać dokładnie taką ilość składników, jak podane tutaj w przepisie i nie powinniście w szczególności z takimi składnikami, które są właśnie jak tutaj, powder, po prostu używać ponad rekomendację, która jest na opakowaniu. Także zawsze musicie się dostosować, ile powinniście składników jeść na dzień, taka jaka jest rekomendacja, i po prostu nie używać więcej. Więc używamy wagi kuchennej zawsze, żeby odmierzyć nasze składniki idealnie. Zaczynam zawsze od mleka, gdyż mamy tutaj różne składniki, które są zmielone, tak jak orzechy, i najlepiej się nam zostały one by na dnie naszego miksera, a jak wlejemy pierwsze mleko, to ładniej się właśnie one nam złączą. Zaczynam od pięćdziesiąt do pięćdziesiąt jeden mililitrów mleka migdałowego, jedną łyżeczkę flaxseed, jedną łyżeczkę sunflower lecithin, trzy czereśnie, pół łyżeczki cynamonu, jedna czwarta brazylijskiego orzecha, dwie łyżeczki orzechów włoskich zmiażdżonych, dwie łyżeczki orzechów, to jakieś osiem gram. Następnie dodajemy czterdzieści gram truskawek. czterdzieści gram truskawek to jakieś dwie duże truskawki.
Następnie trzy łyżki zmielonych e, orzechów makadamskich. One zmiksują się w blenderze, jeżeli macie dobry blender, dlatego wrzucimy je całe. Ostatnim naszym składnikiem będzie sześćdziesiąt mililitrów soku z granata. Jeżeli macie problem znaleźć świeżego granata i żeby użyć sok z granata świeżego, możecie go zastąpić y, zamiast sześćdziesiąt mililitrów soku z granata, możecie po prostu dodać dodatkowo sześćdziesiąt mililitrów mleka migdałowego. Teraz jak już mamy wszystkie składniki, zwyczajnie zblendujemy do konsystencji idealnej. Na smoothie. Zblendowaliśmy wszystkie składniki, mamy konsystencję smoothie, taką super. Jak widzicie tutaj. Będzie nam teraz potrzebna miseczka na nasze śniadanie i nasze smoothie śniadaniowe odmładzające. Teraz będą nam potrzebne dwie łyżki nasion chia. Chia nasiona są bardzo dobre na błonnik i omega trzy. dwanaście gram, czyli dwie łyżki nasion. Teraz dodamy czterdzieści gram truskawek i będziemy potrzebować jakieś trzydzieści gram protein, czyli proszek proteinowy. To jest ten, co używa Brian Johnson. On używa tylko czystych składników. Ten jest z firmy Truvani i to jest oczywiście organiczny, certyfikowany produkt, który ma tylko pięć naturalnych składników, wchodzą w skład tego właśnie białka. I on jest też wegetariański. Także on jest wegetarianinem z wyboru i ten proszek też jest właśnie wegetariański i dodamy jakieś trzydzieści gram jego. Tutaj są składniki. Ten jest oczywiście waniliowy, ale można też wybrać kilka innych składników. Chyba jest jeszcze peanut butter do wyboru. On jest bez żadnych prezerwatyw, bardzo, bardzo zdrowe, czyste składniki. I tak wygląda wasza jedna porcja, jakieś dwadzieścia dziewięć gram. I tak ono wygląda. To jest skład, czysty skład właśnie Składniki. I tutaj mamy składniki. Mamy organiczny pea protein, organic vanilla powder, organic pumpkin seed, organic monk fruit extract, organic chia seed protein. To są tylko i wyłącznie nasze czyste składniki tutaj. Także naprawdę bardzo dobre e, źródło białka.
Ok, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. W następnym filmiku podzielę się z Wami, jak zrobić odmładzający obiad yy, i odmładzającą kolację. Ym, Mam nadzieję, że subskrybujecie do mojego kanału, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej. Ym, I zobaczymy się w następnym filmiku. Na razie, pa!